Nazwano ją Zosia Samosia, bo wszystko sama, sama, sama. Ważna mi dama, wszystko sama lepiej wie, wszystko sama robić chce. Dla niej szkoła, książka mama nic nie znaczą, wszystko sama. Zjadła wszystkie rozumy, więcej co jej porozumie. Uczyć się nie chce, bo po co, gdy sama wszystko umie. A jak zapytać Zosię, ile jest dwa i dwa? Osiem. A kto był Kopernikiem? Król. A kto nam Śląsk daje? Sól. A gdzie leży Kraków? Nad Wartą. A uczyć się warto? Nie warto, bo ja sama wszystko wiem. I śniadanie sama zjem. I samochód sama zrobię. I wszystko po, i wszystkim poradzę sobie. Kto by się tam uczył? Pytała. Dowiadywała się i czytała. Kto by sobie głowę łamał i kiedy mogę sama, sama. Ktoś tym taka mądra dama, a kto głupi jest, ja sama.
Super, Iga.
Dyzio. Położył się Dyzio na łące, przygląda się niebu błękitnemu i marzy. Jaka szkoda, że te obłoczki płynące nie są z waniliowego kremu, a te różowe, że to nie lody malinowe, a te złociste, pierzaste, że to nie stosy ciastek. I szkoda, że całe niebo nie jest z tortu czekoladowego. Jaki piękny byłby wtedy świat. Leżałbym sobie, na, jak leżę, na tej murawie świeżej, wyciągnąłbym tylko rękę i jadł, i jadł, i jadł.
Pstryczek. Mały pstryczek elektryczek. Jak tym pstryczkiem zrobić pstryk, to się widno robi w mig. Bardzo łatwo. Pstryk i światło. Pstryknąć potem jeszcze raz. Zaraz mrok otoczy nas. A jak pstryknąć trzeci raz, znowu dawny świeci blask. Taką siłę ma tajemną ten ukryty w ścianie smyk. Ciemno widno, widno ciemno. Któż to jest ten mały pstryk? Może świetlik, może ognik? Jak tam dostał się i skąd? To nie ognik, to przewodnik. Taki drut, a w drucie prąd. Robisz pstryk i włączasz prąd. Elektryczny bystry prąd. I skąd światło? Właśnie stąd.
Julian Tuwim, rzepka. Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka, jędrna i krzepka, schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek nieboże, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcie. Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągnął i ciągnął, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Dałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał wnuczek, babci się
Abecadło, c spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach, strasznie się potłukło i zgubiło kropeczkę. H złamało kładeczkę, B zbiło sobie brzuszki, A zwichnęło nóżki. O, jak baron pekło, a się P przelękło, T tasek zgubiło, L do U wskoczyło, S się wyprostowało, R prawą nogę złamało, W stanęło do góry dnem i udaje, że jest M.
O Grzesiu i jego cioci. Wrzuciłeś, Grzesiu, list do skrzynki, jak prosiłam? List, proszę cioci, list. Wrzuciłem, ciociu miła. Nie kłamiesz, Grzesiu. Lepiej przyznaj się, kochanie. Jak ciocię kocham. Proszę cioci, że nie kłamię. Oj, Grzesiu, kłamiesz. Lepiej powiedz po dobroci. Ja miałbym kłamać? Niemożliwe, proszę cioci. Wuj Leon czeka na ten list, więc daj mi słowo. No, słowo daję i pamiętam szczegółowo. List był do wuja Leona, a skrzynka była czerwona, a koperta no taka tego, nic takiego nadzwyczajnego. A na kopercie nazwisko i Łódź i ta ulica z numerem. I pamiętam wszystko, że znaczek był z belwederem, a jak wrzucałem list do skrzynki, to przechodził tatuś Halinki. I jeden oficer też wrzucał. Wysoki, wysoki, taki wysoki, że jak wrzucał, to kucał. I jechała taksówka, i powóz, i krowę prowadzili, i trąbił autobus. I szły jakieś trzy dziewczynki, jak wrzucałem ten list do skrzynki.
Worek piasku niesie, a przez dziurkę piasek ciurkę sypie.